Hello kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie z mojego Wrocławia. Nigdzie nie muszę jechać, chociaż razem z Mateuszem, moim operatorem, zwiedziliśmy 30 krajów świata. Teraz jesteśmy u nas, jesteśmy u siebie, bo jest wielkie święto europejskiej piłki. Stadion Tarczyński Arena fantastycznie przyozdobiony. We Wrocławiu szpilki nie możesz włożyć. Są kibice Betisu, są kibice Chelsea, są polscy kibice złachnieni wielkiego futbolu. Ja już odebrałem, słuchajcie, akredytację, tak wygląda. Może niezbyt ciekawie, <laughs> ale dostałem ją w ostatniej chwili. Dostałem. Jeśli ktoś myśli, że Cionę powstrzyma, to się myli. Nikt ani nic nie powstrzyma Ciony po oczach, bo jesteśmy wszędzie tam, gdzie polska piłka gra i europejska piłka. Subskrybujcie, lajkujcie, bądźcie z nami. Ciona jest niepokonany, niepokorny i zawsze na miejscu. Partnerem programu jest właściciel Karo Academy ze Świdnicy. Partnerem kanału jest firma Fuluma Dribbling Cup, producent znakomitej jakości piłek i organizator turniejów dla dzieci z bandami. Partnerem kanału jest firma Coil.pl. Twoje miejsce w sieci. Zamówisz tam zabawki, zabawki ogrodowe czy elektronikę. www.coil.pl z Dzierżoniowa. Partnerem kanału jest Piwo Sowie, producent pysznego piwa regionalnego. Kibice Betisu i Chelsea dosłownie, słuchajcie, opanowali Wrocław. To jest coś niesamowitego, zobaczcie, śpiewają w taksówkach, śpiewają na ulicach, są dosłownie wszędzie. Ja czegoś takiego jeszcze w moim rodzinnym mieście nie widziałem. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Cioną po oczach. Dosłownie wszędzie można spotkać kibiców także Chelsea. Za chwilę podejdziemy, pogadamy z nimi, zobaczymy, co sądzą nie tylko o stolicy Dolnego Śląska, ale i o samym meczu. Jest ich tutaj naprawdę tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy, wszystkiego pilnuje policja. Zobaczymy, czy będą jakieś zadymy. A teraz kanał Cioną po oczach i Łukasz Ciona sprawdzi, czy kibice Betisu pamiętają tego oto jegomościa, czyli Wojciecha Kowalczyka, naszą wielką gwiazdę sprzed lat, no i oczywiście przyjaciela kanału Cioną po oczach, no i byłego piłkarza Betisu. Lecimy. Fans, do you recognize this star former? Who's that? Kto to jest? Mówię do nich po polsku.
You know it, those players?
No, I don't know.
No.
No.
Wojtek Kowalczyk.
Oh!
My friend!
Kovarci, lo, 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 lo.
Wolsel Kovarci, lo, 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 lo.
Good player, very good player.
Very good player.
Kovarci, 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 Kovarci con el bigote, el bigote. Kovarci, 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 Kovarci.
Today result, how much for Betis? Betis win or?
Betis win 2-0.
What?
2-0.
2-0. Sorry, Antony.
Antony Isco.
Scores?
Isco.
Isco.
Isco, Isco. 3-1.
1-0. No, 2-1.
2-1.
2-1.
2-1 Betis.
Antony or who?
Ico, Ico.
Isco Antony.
Okay.
Ico Alarcón.
Betis,
Ico Alarcón. Ico Alarcón. Ico Alarcón.
How result will be today?
Po polsku.
Patrzcie, fani Chelsea z Polski, skąd jesteście? Z jakiego miasta?
Warszawy.
Z Warszawy przyjechaliście. Proszę wasze imię jeszcze?
Kuba.
Olga.
Jak?
Olga.
Olga. Powiedzcie, jaki wynik dzisiaj, kto strzeli bramki i czemu Chelsea wygra z waszej perspektywy?
3-1 dla Chelsea, wydaje mi się, ponieważ zazwyczaj wygrywamy finały. Przegraliśmy jeden, gdzie John Terry się poślizgnął. Wydaje mi się, że Neto strzeli. Czemu? Bo mam jego koszulkę na sobie. Nie widać, bo mam kurtkę, ale mam jego koszulkę.
Piękny to będzie finał i trudny, myślę, bo obie drużyny są dość dobre. Dość dobre, to myślę, że jakiś eufemizm, ale należą do czołówki europejskiej.
Na pewno należą do czołówki europejskiej. Chelsea jest takim klubem, który wraca powoli, powoli do tej czołówki. Myślę, że to jest fantastyczne wydarzenie dla polskiego fana, bo gdzieś tam, wiadomo, ta Liga Konferencji to są rozgrywki trzeciej kategorii.
Dla Anglików na pewno.
Dla Anglików na pewno, dla mnie trochę też, no ale finał jest w Polsce. No czy może być coś lepszego? Nie.
What's your name?
Billy.
Billy, okay. Where were you from?
London, London,
London. Okay. Okay. What do you think about the Chelsea feat and about the today result? Do you favorite team?
I think 2-0 Chelsea, 2-0 Chelsea. Yeah.
Okay. What will be the most important on the pitch?
On the pitch, Caicedo always. Caicedo always.
Yeah. You played with Legia Warsaw, one club of Polish. We beat you. <laughs> Yeah.
You beat us. Your Cuba better.
Yeah. What do you think about Legia and that match?
Fans crazy. Fans, yeah, the best.
<laughs>
Players not so good.
Okay.
Fans are amazing. And people better.
Thank you. Thank you very much. Take five. Thank you. Za mną okazały Puchar Ligi Konferencji. Kibice obu drużyn robią sobie z nim zdjęcia. Naprawdę fajnie to wygląda. Nie ma żadnych tutaj, akurat w tym miejscu przepychanek. Wszystko jest spokojnie i w fajnej, futbolowej atmosferze.
Stadion Tarczyński Arena dosłownie żyje, kotłuje się od kibiców Betisu oraz od kibiców Chelsea. To jest coś niesamowitego. Musiałem założyć kurtkę, słuchajcie, bo robi się coraz zimniej. Robi się taka burzowa, angielska pogoda, dobra do gry w piłkę. Jedni śpiewają, inni się przekrzykują, trzeci chcą dostać się po bilety. Zobaczcie, ile tu jest ludzi. To jest coś, ilu tu jest ludzi, to jest coś niesamowitego. Sporo też policji. Czekamy na ten finał.
W fazie ligowej.
They go all the way, Stadion Tarczyński Arena dosłownie żyje, kotłuje się od kibiców Betisu oraz od kibiców Chelsea.
Jackson.
To jest coś niesamowitego. Musiałem założyć kurtkę, słuchajcie, bo robi się coraz zimniej. Robi się taka burzowa, angielska pogoda, dobra do gry w piłkę. Jedni śpiewają, inni się przekrzykują, trzeci chcą dostać się po bilety. Zobaczcie, ile tu jest ludzi. To jest coś, ilu tu jest ludzi, to jest coś niesamowitego. Sporo też policji. Czekamy na ten finał.
W fazie ligowej.
To był naprawdę niesamowity finał we Wrocławiu. Trzeba powiedzieć, że wydawało się po pierwszej połowie, że Betis może to wygrać, ale później Chelsea dokonała dzieła zniszczenia. Na trybunach wygrał Betis, ale na boisku wygrali piłkarze Chelsea. Widać było dominację angielskiej ekstraklasy, widać było dominację po prostu takiej prędkości, siły, wytrzymałości, a także po prostu lepszej jakości na ławce. Sam mecz był wspaniały, obejrzało go 39 tysięcy widzów. Na pewno na długo zostanie nam w pamięci. Szkoda, że my tak dobrych drużyn nie oglądamy na co dzień w naszej ekstraklasie. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Cioną po oczach, bądźcie z nami, jesteśmy zawsze tam, gdzie wielka piłka gra. Salutare!
Partnerem programu jest właściciel Karo Academy ze Świdnicy. Partnerem kanału jest firma Fuluma Dribbling Cup, producent znakomitej jakości piłek i organizator turniejów dla dzieci z bandami. Partnerem kanału jest firma Coil.pl. Twoje miejsce w sieci. Zamówisz tam zabawki, zabawki ogrodowe czy elektronikę. www.coil.pl z Dzierżoniowa. Partnerem kanału jest Piwo Sowie, producent pysznego piwa regionalnego.